Siemanko wszystkim, witam, ja jestem Bajzel, a to jest zapowiedź nowego kanału na Twitchu TV Bajzel, wjazd na pełnym bajzlu. I już tłumaczę, co to za reklama za mną. Otóż takie słuchawki są do wygrania u mnie o wartości 200 zł. One są, proszę Państwa, wodoodporne, 8 giga pamięci mają, no i tego bluta też mają też, nie? I żeby wziąć udział w tym konkursie, no to wystarczy tylko zasubskrybować kanał na Twitchu. A losowanie odbędzie się, jak tylko 30 osób zasubskrybuje kanał mój. No, a i niespodzianka jeszcze jest. Niespodzianka jest też, czy wy wiecie, kto będzie losował te słuchawki? Kto będzie u mnie na Twitchu przez cały tydzień na live'ach? Kto też będzie dziękował za followki i takie rzeczy. No, no, no D.Va tutaj, co za mną jest, za plecami, D.Va właśnie będzie cały tydzień tu koło mnie albo z tej strony będzie siedziała. Od 16, przepraszam, od 16 do 22 stycznia, także można jej zadawać pytania, zapytamy się też na pewno, gdzie ma mecha, to jest ciekawe, ciekawe, gdzie tego mecha zostawi, prawda, skoro ma mecha, także no zapraszam, ona właśnie będzie losowała te słuchawki, a my już spotykamy się tutaj w tym miejscu 15 stycznia, to jest niedziela, za tydzień dokładnie, no tak. Także zapraszam wszystkich bardzo serdecznie, zapraszam na mój fanpage na Facebooku, kanał na YouTubie, no i na live'y na Twitchu. Wszystkie linki znajdziecie na dole w opisie filmu. I nie zapomnijcie, nie zapomnijcie dać łapki w górę i zasubskrybować kanał. Do zobaczenia 15 stycznia na TV Bajzel, wjazd na pełnym bajzlu.